Pszt, zostaw tą wiewiórkę, Kiciu.
Ps. On sobie zaraz coś chyba zrobi. Uciekaj!
Patrz.
Uciekaj!
Ale macha ogonem.
O, nie wie, gdzie jest. A, jednak wie. No, widzisz, zdziwiony jest. O, zagląda. O, pan nie wie, gdzie jest. Kiciu zaraz coś sobie zrobić, nie tak wysoko. Już jak się... O, tam kolejna wiewiórka widzę.
Patrz, już ją zobaczył chyba, bo idzie do niej. Skurczybyk.
A tu są...